Buongiorno a tutti! Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Męskiego Gotowania z Toscanizzazione. Z wrocławskiego bulwaru Was witamy serdecznie razem z Paolo. Witaj, Paolo, buongiorno.
Witam, buongiorno, buongiorno.
Come stai?
Eh, bene, tu?
Ah, grazie mille, grazie mille. Oggi facciamo... Oh, che cosa oggi facciamo?
Oggi facciamo un risotto con i funghi.
Un risotto, właśnie. I fungi. No właśnie, słuchajcie, robimy kolejny przepis z książki Paolo Cozza z roku dwa tysiące siódmego, która była inspiracją, <laughs> moją osobistą inspiracją do tego, żeby pochłonął mnie kraj, jakim są Włochy, a szczególnie akurat Toskania, bo na pewno wiesz, ale tam jest bardzo dużo toskańskich inklinacji i toskańskich nawet przepisów.
Oczywiście.
I dzisiaj robimy risotto z grzybami. Yy, mamy, jak, właśnie, jakimi grzybami najlepiej? Może tak do tego naprawdę wrócimy.
Prawdziwki.
Okej. Che cosa facciamo primo?
Robimy risotto z porcini, a baza, sposób to się nadaje na wszystkie różne sposoby risotto.
Okej.
Czy to będą z owoce morza, czy będzie alla milanese, czy cokolwiek, czy alla parmigiana.
Okej. Okej. Alla parmigiana, tak.
Sposób to jest to samo. Czyli najpierw mamy nasze porcini, które się kąpały w wodzie.
Tak.
Czyli puścili trochę tam, się robiły miękkie, krojone.
Mhm.
Jest, są porcini i woda. Bierzemy masło.
Zapytam, jak długo muszą się kąpać? Mniej więcej?
Mogą się kąpać godzinę, dwa, zależy.
Godzinę, dwie.
Zależy, chcą się opalać, czy, czy nie.
Okej.
No to powiedzmy, że godzina, nie?
Godzina.
I smażymy to na masło, bo generalnie musi być risotto trochę kremowe.
Mhm.
Zazwyczaj włoska kuchnia bardziej jest oliwa z oliwa niż masło, ale tutaj pasuje masło.
Tak. Tak.
Il burro.
Burro, czyli masło.
Trochę burro
Tak jest.
do padella, questa è la padella.
Więc w międzyczasie, jak będziemy przygotowywać i rozgrzewać naszą padellę, ja naleję wina, które ty sprawdzisz, czy będzie pasowało do naszego risotto.
Zaraz sprawdzam, bardzo mi będzie miło.
Zaraz sprawdzimy. To jest wino bianco della casa, da nostra casa. Z naszej winnicy, wytrawne, z naszej winnicy, toskańskiej winnicy, gdzie wendemie ręcznie zbieraliśmy winogrona.
Wytrawne. Salute.
Salute.
Cosa ti pensi?
Molto buono, buonissimo.
<laughs> Profumo? Sì, abbiamo.
Profumo ideale.
<laughs>
A się chce.
Zapach Toskanii.
Zapach Toskanii. Dobrze.
Okej, burro mamy.
Burro mamy, cebula mamy krojona.
Tak jest.
Cieniutko, bo risotto musi być cieniutko.
O.
Makaron może być, wiesz, trochę większy, grubsze, nie? Te kawałki. Ale cebula. No i dajemy, cebula.
Mhm. O, jest cebula.
Leciło. Okej.
Dobrze.
Nasze porcini dalej się kąpają tam.
Tak, i jak na razie podsmażamy, rozumiem, cebulę, żeby się troszeczkę zaszkliła.
Tak jest. Tak, zaszkliła. Właśnie to jest tak.
Zaszkli. Jak to, jak to po włosku powiedzieć?
Rosolare, rosolare la, cipolla.
Rosolare.
La cipolla.
Rosolare la cipolla.
No, cipolla też mówi, robi
O.
taki coś, to patrz oczy i uszy. Czyli to, wiesz, i nos.
Tak. I nos przede wszystkim.
Wszystko działa. I, i, i ruchy.
Wszystko działa.
Tak, wszystko działa. Dobra, ale teraz jest czas, bo cebula mi właśnie powiedziała, że jest gotowa.
No. Okej.
I ona tęskni za prawdziwki.
Tak jest. Robić.
I teraz prawdziwki lecą.
Tak. Lecą prawdziwki.
Robią taki tuffo nella padella.
A.
Voilà. Ze swoją wodą.
Ja jeszcze zapytam o czosnek.
Czosnek, dawaj.
Troszeczkę tak. Zapomniałem, przepraszam.
No.
Rozmawialiśmy o tym przed chwilą.
No widzisz.
No. Spóźniłem się, ale nie,
Ale może być, wiesz, czosnek. Czosnek jest tylko, żeby dać ten, żeby się przypomniał.
ale nie stresujemy się, prawda? Nie będziemy się stresować.
Nie, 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 to jest, wiesz, czosnek tutaj ma, ma, ma prawo tutaj być. Tu najważniejsze to jest cebula i prawdziwki. I ta woda, która teraz jest.
Która tutaj się daje.
Dajemy trochę taki ogień bardziej tak, nie? Już się rozkręca, rozkręca się.
Większy. Più forte. No właśnie, a propos wina. Kiedy dodajemy wino?
No zaraz, kiedy właśnie ta woda już, wiesz, robią się bąbelki,
Troszeczkę odparuje. A, robią się bąbelki, odparu, odparowywuje.
odparowuje. Kiedy odparowuje, odparowuje, no to <laughs> evapora, evapora questa acqua.
To po prostu. Evapora.
Czujesz zapach?
Mmm, che odore.
Porcini? Che odore.
Incredibile.
Właśnie, i kiedy odore się pojawia, zapach, to, to rozumiesz, że już ta woda już coraz mniej, bo już się pojawia wyraźnie ten porcini, który mówi, słuchajcie, jestem.
Tak. Tak. I...
I kiedy ten wino, no to właśnie teraz.
Czyli profumo, czyli zapach, to jest, jak czujemy zapach grzybów, to znaczy, że jest, zbliża się do tego, że możemy dawać wina, tak?
Tak, dokładnie. Możemy dawać zaraz wina.
To razem z tym i będzie dobre?
No, będzie dobre, bo jest wytrawne.
Razem.
Jeżeli byłby słodki, no to byłby przekleństwo.
Tak, no. No i Toskania na grzybach stoi. I na grzybach właśnie porcini, czyli na prawdziwkach oraz na truflach. Także Ta kompilacja toskańskiego wina z porcini jest, jest, może być, może być ciekawa.
Mm.
Nie próbowałem jeszcze toskańskiego wina dodawać do, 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 do twojego przepisu.
Tak.
Twojego przepisu.
Bo generalnie wino to jest składnik, nie? Czyli to, to jest do picia, ale nie tylko do picia.
To jest, to jest to molto importante.
No to jest molto importante, dokładnie.
Tak. Zapytam, ile powinniśmy dodawać wina? Mniej więcej.
Troszeczkę, troszeczkę, na oko.
Na oko. Na oko.
Na oko, dopóki ty też czujesz nosem, że wyparuje. I teraz bierzemy ryż, arborio, arborio, to jest jakiś gatunek ryż, tutaj mamy.
Mamma mia. Mm. Mhm. Tak, właśnie opowiedz, to jest gatunek ryżu, prawda?
Tak, do risotto ryż się nazywa arborio.
Albo
Arborio to jest ryż, który właśnie jest do tego. I dajemy.
mamy też toskański. Okej.
I ryż oczywiście e, też jest we Włoszech, wiesz gdzie, tam też w Piemonte, tam są te e, kobiety, które odbierają, no, nie wiem jak to się mówi, nie?
Mhm.
E, z tym ryżem, e, <laughs> gdzie jest mok, zbierają, zbierają.
A, zbierają je, tak? Zbierają, zbierają ryż. No właśnie, co jest dla niektórych z Was może być zaskoczeniem, że we Włoszech yy, rośnie ryż. To jest też ciekawe.
Tak jest.
Okej.
No i teraz ryż zaczyna, kiedy zaczyna być trochę przezroczysty, no to
Tak. Zacz zaczyna, widzę, wypił chyba to wino już, tak? Czy powoli wypija to wino?
wypił, wypija to wino.
Rzeczywiście. O, i chyba bardzo ważne z tego, co przeczytałem w książce, jest to, żeby cały czas być przy gotowaniu. Nie możemy odejść, zostawić, niech się gotuje, niech się coś z tym robi.
To jest wymus. To, jeżeli to ogólnie jest ważne, nawet przed makarona, bo makaron czuje <laughs> i musisz łapać moment, kiedy jest al dente, to jest moment.
Tak. Tak.
O, oczywiście, że makaron jest dobrej jakości, wytrzyma ten punkt al dente dłużej, ale teraz już dozować bulion.
Dobrze.
I w tym przypadku, bo risotto właśnie tak się robi, że powoli, powoli mieszasz i widzisz, i kiedy zaczyna być tak, że płyn brakuje, dolewasz i dolewasz i dolewasz, nie?
Tak. Okej. Litr. Rozumiem. I cały czas jesteś przy gotowaniu, prawda?
Tak.
Bo my teraz używamy bulion warzywny. Ale pytanie, czy można użyć bulion normalny, normalny rosół, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Ale wtedy też go można połączyć z winem?
Oczywiście. Tak, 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 tak.
Też, tak?
No to zależy od smaku.
O, o. O.
Czyli baza to jest ta, a wariacje mogą być jak chcesz, nie?
Mhm. Okej. Tak.
I, I teraz na moje oko, ostatni raz, ostatnia dolewka.
Dolewka, ostatnia dolewka. I potem już resztka będzie, tak?
I potem już możemy powiedzieć, że risotto się zrobiło, bo to musisz patrzeć i zobaczyć, nie?
Potem reszta. A, że jest gotowe, że jest pronto.
Czy jest zrobione, czy nie jest zrobione.
No właśnie, czyli rozumiem, my nie będziemy używać śmietany.
I zamiast śmietany alternatywą, z tego co rozumiem, może być parmezan, tylko że nie za dużo, żeby nie przebił tego smaku grzybów, tak?
Dokładnie, ale powiedzmy, że jest ok. Według mnie tak jest ok. I włączamy ogień,
Mhm. I rozumiem, na oko.
masło, tyle.
Mniej więcej, ale mniej więcej pół łyżki, rozumiem, tak to jest mniej więcej.
Już. Powiedzmy, powiedzmy tyle, nie?
Tak, okej.
Czyli już nie gotuję, odpoczywa.
Wyłącz, odpoczywa.
Odpoczywa, mieszamy, żeby to było bardziej kremowe. I teraz dodatkowo możemy parmezan, czyli możemy, wow, voilà, o.
Mhm. Ja czuję tą powinność, okej. Voila.
Questa è la grattugia, się nazywa, la grattugia, grattare, no?
Okej.
Ale żeby właśnie, to wystarczy.
Wystarczy?
Wystarczy.
Okej. Pieprz, sól dodajemy?
Ewentualnie możemy spróbować, że brakuje, dodajemy, jeżeli nie, żeby bulion był już na tyle słony, nie trzeba.
Okej. Co jeszcze moglibyśmy dodać?
Możemy robić taki, na koniec, taka perełka, limone.
Limonę. O!
Widzę, że tu mamy limoni, prosto z drzewo, wow, piękne.
Tak. Tak. Limonę fresco.
No, limone fresco, toscano i skórka limone.
Toscano. <laughs> I skórka limone.
Skórka limone.
O, to dla tego profumo.
Od razu, od razu czuć Sycylia czy Toskania.
Tak. <laughs> Tak, tak.
Mm. Witamina C.
Witamina C. Włosi też eksperymentują kulinarnie.
I, i właśnie i teraz mamy naprawdę już aż się chce.
Pronto. Okej, mangiamo.
Mangiamo
To Paolo, czyń powinność.
il piatto, o, e il risotto.
Bardzo proszę. Il piatto e il risotto.
Eccolo qui.
Grazie mille. E anche ovviamente per te. Sì, perché dobbiamo mangiare insieme.
Eh sì, eh.
<laughs> Sì?
Eh, ja mogę trochę więcej niż czy, be, czy będziemy się kłócić?
Eh, sì, certo. Questo... <laughs> Certo, certo.
Eh, dai.
Mangia, mangia. <laughs>
Mangia, mangia, o, risotto.
A, ja, ja też o dokładkę potem poproszę, bo widzę, że będzie nam smakowało.
Voilà. Tak jest.
E anche un po' di prezzemolo.
Eh, guarda, un po' ci vuole, sì, sì.
O, perfetto.
Eccolo qui.
Ora abbiamo tutto.
Possiamo mangiare.
Possiamo mangiare.
Allora, bu- bu- grazie a te, buon appetito.
Grazie. <laughs> Buon appetito, buon appetito. Mm.
Mm.
O, proviamo. Mm. Mamma mia.
Al dente.
Perfetto, al dente perfetto.
Wiesz, że kiedy al dente nie tucze?
Kiedy?
Kiedy jest al dente? Mm.
Kiedy jest al dente, no.
Nie tucze. Jest dietetyczne.
Nie tuczy.
Nawet można jeść trzy kila, nie tucze.
Mm.
Salute.
Salute.